Witam pana serdecznie, jak ma pan na imię?
A Boguś, a pan jak ma na imię?
A Oriana, witam serdecznie.
No, to fajnie, ładnie nawet.
Cudownie. Kiedy się pan urodził, panie Bogusiu? <laughs>
A ten taki sposób, tylko tak sobie chciałem porozmawiać, nie ten... Ja w takie... Nie, wierzę normalnie, nie ma to tamto, wierzę w wasze wróżki.
Ale panie Bogusiu, kiedy się pan urodził, panie Bogusiu?
siedemnastego grudnia.
Roku pańskiego którego?
osiem osiem.
No więc słucham cię, mój drogi, jakie masz pytanie?
No nie wiem, ładny ma pani głos.
O, dziękuję. <laughs> Dobrze, to mój drogi, jeżeli nie masz pytania, to ja dla ciebie przesłanie z kart Złotej Ścieżki Życia. Chcesz?
Słucham?
Jeżeli nie masz konkretnego pytania, to dla ciebie mam przesłanie z kart Złotej Ścieżki Życia. Chcesz takie przesłanie ode mnie?
Nie, możemy sobie porozmawiać, tam jakieś przesłania mnie tam nie interesuje.
No dobrze, to co u ciebie, Boguś? Jak chcesz porozmawiać, to słucham. Co u ciebie?
A nie wiem, a co u ciebie?
A u mnie to w porządku.
A to ja teraz mówię w telewizji, nie?
No tak, no.
To
Oh my God! Wow! Patrz, jesteś na żywo w telewizji.
trochę z opóźnieniem. Z opóźnieniem.
No trochę tak.
Trochę się najarałem.
No dobrze.
Witam serdecznie, Ela Selena. Dzień dobry.
Dzień dobry, mam na imię Mateusz.
Tak?
Fajne masz cycki.
To dobrze. Fan... To stwierdzenie czy pytanie, Mateuszu? Nie ma, no szkoda. <laughs> Dobrze. Dziękuję za, za połączenie, za telefon osobom, które teraz połączyły się.
Ja mam takie pytanie do...
Słucham pana.
E, proszę pana, e, będzie wojna czy nie będzie wojny?
Ale najpierw pan się nie... Ja prosiłem, żeby się przedstawiać z imienia i datę urodzenia, proszę.
Marek dziewięćdziesiąty.
Dokładna data. Dokładną datę urodzenia, panie Marku.
Październik drugi.
A, no widzi pan, fajnie. I który rok?
E, proszę?
Który rok?
dziewięćdziesiąty drugi.
dziewięćdziesiąty drugi, dobra. I pan jest zainteresowany tym, czy będzie wojna, tak? To powiem panu, że u nas na pewno nie. To już mówię panu, bo wcześniej w poprzednich programach e, pokazywałem karty, stawiałem karty. E, także z pewnością może się pan przygotowywać do e, długiego życia, do tego, żeby Zająć się pracą, ewentualnie żeby zdobywać jeszcze jakieś nauki, żeby się kształcić i myśleć swobodnie o przyszłości. Proszę się nie obawiać, żadnej wojny pan nie doświadczy.
Dzień dobry. Wróżka Oriana, tajemnice losu. Poproszę imię i datę urodzenia.
Mam takie pytanie, czy dwudziestego ósmego sierpnia odbędę stosunek z moją partnerką?
Słuchaj, jak będziesz chciał, to odbędziesz, albo ci stanie, albo ci nie stanie. Krótka piłka, na razie.
Witam ciebie, Chriso. Co tam u ciebie?
<laughs> Proszę uprzejmie pana imię.
E, Piotr, siemano.
Pan Piotr. Panie Piotrze, data urodzenia.
E, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Słuchaj, Chriso, powiedz mi taką sprawę. Gdzie są smocze kule z Dragon Balla? Czekam.
<laughs> Panie Piotrze, to nie jest pytanie do kart. Czy ma pan pytanie do kart?
E, tak, mam. Gdzie są smocze kule z Dragon Balla? Powtórzę jeszcze raz. Jestem <laughs> śmiertelnie poważny.
Ym, Panie Piotrze, no cóż, no ja tutaj, pan, wydaw pan wydawca coś mi tutaj sugeruje, ale nie zrozumiałem. Co pan wydawca mówi? Jeszcze raz?
Proszę mi uwierzyć, to jest moje marzenie dzieciństwa. Zawsze patrzę, gdzie smok je schował.
Ale czy pan wydawca chce się pana zapytać przeze mnie, czy pan chce wszystkie siedem, tak? Dobrze rozumiem?
Wszystkie siedem w tym momencie, panie Chriso. Jestem <laughs> tutaj z Tongo i fuzję przechodzę z Marcinem. Także nie pierdol się, tylko mów.
Oj, no panie Piotrze, gdyby pan tego słowa nie użył, to może by mi te karty dla pana postawił, na tę kulę z Dragon Balla. Natomiast panie mój drogi Piotrze, jesteśmy w telewizji, ja wiem, że jest pora późna, ale takich słów wulgarnych niestety, no ja nie chcę, żeby widzowie słyszeli takie słowa. Także panie Piotrze, no bardzo mi przykro, nie powróżę panu, bo niestety jakieś zasady kultury, moi drodzy, nas obowiązują.
No słucham, imię proszę, datę urodzenia i pytanie.
A chuj ci w dupę.
Proszę Państwa, dziadostwo jak zwykle wszędzie buszuje, gówniarze nie śpią i blokują, proszę Państwa, linię. Polska inteligencja nam rośnie, aż, że tak powiem, serce przyrasta. No, gówniarz zadzwoni i bzdury tutaj powiada, bo chwali się swoim chamstwem, swoim e, głupim językiem, bezmózgowiem. Siema, siema. Dobra, ale to nie ten program. Siema to był trochę inny program, także żegnam bardzo wylewnie i czule i czekam tutaj na osoby, które chcą w swoim życiu zrobić jakiś fajny porządek. Noju, parszywcu, jakiś bałwanie <laughs> wydzwaniasz, no. Proszę bardzo, proszę Państwa, no zadzwoni taki kretyn, Kołek nieociosany, idiota, który próbuje zaimponować, który próbuje usłyszeć swoje chamstwo na wizji w obecności tysięcy widzów. No proszę Państwa, gratulować polskiej młodzieży takich ćwoków, takich debilów, takich e, bałwanów, którzy, proszę Państwa, potem będą mieć, przypuszczam, tytuł jakiś kupiony magistra czy jakiegoś innego człowieka z, teoretycznie z wyższym wykształceniem. No pogratulować polskiej młodzieży.
Halo? Halo, halo?
Halo, halo?
Witam Cię bardzo serdecznie. I o co chcesz zapytać? <clears throat>
Yy, czy ogólnie dzisiaj jakaś opcja będzie, żeby ktoś druta zrobił?
Nic nie zrozumiałam. Nic, nie, nic w ogóle nie zrozumiałam, co mówisz. Mów wyraźnie. Bo, bo powiem Ci, że nawet, nawet mój reżyser nie zrozumiał Twojego zapytania. Znaczy, Twój śmiech słyszymy i, i, i całej reszty, ale to chyba, no niestety. O, jak szkoda, było, ale było tak wesoło.
Chciałabym się dowiedzieć, jaki będę miała ten rok w sprawach uczuciowych następny.
Dobrze.
Z, z Andrzejem.
Dobrze, zaraz. Z Andrzejem, tak? A imię Andrzeja?
Znaczy imię Andrzeja to Andrzej.
E, przepraszam. E...
Na razie sprawdzam, kogo mam pozdrowić i komu mam pomachać ręką. No ale ja sobie tylko sprawdzę. Ja sobie tylko sprawdzę. Ale ja nie pokazuję nic. No proszę. Pani Basiu, macham do pani ręką i pozdrawiam panią serdecznie. I drodzy państwo, od pani Basi dostałem taki żarcik dla was. Słuchajcie, przychodzi kobieta do spowiedzi, do księdza, tak? No i tak wiecie, nie wie jak to powiedzieć ta kobieta, naprawdę nie wie już jak to powiedzieć. No ale w końcu jakoś się przełamuje, no i mówi: zdradziłam swojego męża siedem razy. No i ten ksiądz na to: oj córko, piekło, piekło. A skąd, proszę księdza, swędziało? Witam na antenie Chrisa, dobry wieczór.
Siema.
Siema, witaj, jak masz na imię?
Marcin.
Marcin, ile masz lat?
dziewiętnaście.
No to spoko, no to data urodzenia cała.
E, dziewięćdziesiąty siódmy.
Tak.
E, ósmy wrzesień.
No dobra, i proszę bardzo Marcin, jakie ty masz pytanie?
Czy pokaże pan sowę?
<laughs> <laughs> Nie mogę. Nawet jakbym chciał, to nie mogę. <laughs> Dziękuję serdecznie.
Mój brat wyjechał do Australii polować na kangury. Ja się bardzo o niego martwię i bym chciał się dowiedzieć, czy on jest tam bezpieczny.
Naprawdę? Ale co to znaczy, że on... Ale jak to, jak to polować na kangury? Ktoś mu płaci za to, czy jak?
Tak, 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 tak. To jest jego praca.
Y... Marcin, czy to jest możliwe, żeby ktoś polował na kangury? Chyba nie jest. O Jezu. No jak jedzą mięsa z kangurów? No kurczę. Dobra, no to jak ma ten brat na imię?
Brat jest Andrzej.
Andrzej, no. A nie dzwonił pan do niego, czy no, nie pisał pan, że jak pan się martwi, jak tam jemu jest?
Nie odzywa się od dwóch tygodni.
Najpierw to się zapytam, czy pan Oskar nie robi sobie ze mnie jaj, a potem się zapytam, co z tym Andrzejem w ogóle się dzieje. Siódemka kielichów. Siódemka kielichów to jest karta marzeń, wyobrażeń, fantazji, fantasmagorii, takiego zastanawiania się nad czymś, budowania baj. Grubymi nićmi szyte dla mnie jest to pytanie z tymi kangurami, bo mi się pokazuje królowa cieni, czyli tutaj y, albo ja czegoś nie wiem, albo pan czegoś nie wie o swoim bracie, ale jest chłopiec z wielbłądem na rozwiązaniu. Bez względu na to, gdzie, czy pan ma brata, czy nie. Jeżeli pan ma brata, to bez względu na to, gdzie on przebywa, chłopiec z wielbłądem oznacza pomocnych ludzi i szczęście w życiu. Czyli wszystko będzie dobrze z pana bratem, jeżeli pan go ma. Pozdrawiam gorąco i dziękuję za to pytanie.
Dzień dobry.
O, fajnie. Dzień dobry, witam.
Ja chciałem się zapytać, Janusz, czwarty, czwarty, czterdzieści dziewięć, ile ja jeszcze będę ten seks uprawiał, bo kurwa już nie bardzo coś chcę.
A to, proszę pana, musi pan sobie robić lewatywę z mleka i z soku z kapusty. Wtedy będzie pan do grobowej deski sprawny. Panie Janie, to już panu mówię jako zielarz, więc lewatywa z mleka w proszku i kwasu z kapusty. A teraz zobaczę jeszcze, co karty na to powiedzą. Panie kochany, pan jesteś tutaj chłopak rześki, zwarty, tylko wie pan, ważne jest, żeby pan miał dobre partnerki. To też jest e, e, niezwykle potrzebne. No i tak pan się sam też lubi tam trochę pomajstrować. Panie Janie, e, lepiej to z kobietami robić. Także będzie pan, tak jak mówię, do grobowej deski. A, proszę bardzo, nawet może pan, proszę pana, zginąć śmiercią bohatera, bo może pan umrzeć w czasie uprawiania seksu. Tak mi się tutaj pokazuje z karty szamańskiej. Teraz przykład tego, jak samemu człowiek wpada w stan totalnego zdenerwowania, przygnębienia. Jest połączenie Ja zawsze proszę, proszę przyciszyć telewizor.